W nieskończonym ciągu arytmetycznym AN, określonym dla n większego bądź równego 1, suma 11 początkowych wyrazów tego ciągu jest równa 187. Suma początkowych 11 wyrazów tego ciągu jest równa 187. Dobra. Średnia arytmetyczna pierwszego, trzeciego i dziewiątego wyrazu tego ciągu jest równa 12. Średnia arytmetyczna, czyli wyrazu pierwszego, trzeciego i dziewiątego. Jeżeli średnia arytmetyczna trzech wyrazów, to dzielimy przez 3 i ta średnia jest równa 12. Dalej. Wyrazy A1, A3 i AK tego ciągu w podanej kolejności tworzą nowy ciąg. Trzywyrazowy ciąg geometryczny Bn. A1, A3 i AK tworzą ciąg geometryczny. Co to oznacza? Że wyraz trzeci do kwadratu to jest iloczyn tych wyrazów A1 razy AK. Mamy takie trzy zależności. Mamy obliczyć K. No ale póki co, jak widzimy, musimy mieć A1, musimy mieć A3, żeby do tego dojść. Zacznijmy od tej pierwszej wielkości podanej, czyli suma 11 wyrazów. Zgodnie ze wzorem to byłoby tak. Suma 11 wyrazów to jest wyraz pierwszy plus wyraz ostatni, czyli 11, dzielę przez 2 i razy ilość tych wyrazów, czyli razy n, i podane jest to 187. Jest to pierwsze równanie. Tu jest 11, tu jest liczba 187. No chyba podzieli się przez 11, to jest dokładnie byłoby 17, czyli dzielimy przez 11, czyli stąd znika 11, zostaje A1 plus A11 przez 2 równa się, a 187 przez 11 to jest 17. Teraz co zrobimy? Pomnożymy przez 2. Zostaje nam A1 plus A11 równa się 34. Ponieważ jest to ciąg arytmetyczny, to znaczy, że wyraz 11 mógłbym zapisać jako A1 plus 10R.
Będziemy mieli 2a1 plus 5r i to się równa 30 plus 10r plus 10r równa się 34 i dzielimy oczywiście przez 2, czyli wyjdzie a1 plus 5r równa się 17. Mamy pierwszą zależność. Przechodzimy do drugiej. Wykonamy ten sam schemat, czyli uzależnimy ten i ten wyraz od wyrazu pierwszego i r. A1 przepisuję, w miejsce A3 wstawię A1 plus 2r, a w miejsce A9 A1 plus 8r przez 3 i to się równa 12. Uporządkujmy. 3a1 plus 10r przez 3 i równa się 12. Pomnożymy razy 3. 3a1 plus 10r równa się 36. I teraz spójrzmy na te dwa równania, które uzyskaliśmy. Jedno i drugie. Dwa równania, dwie niewiadome. Na pewno możemy wyliczyć i A1, i R. Jak to zrobić? No, na różne sposoby. Na przykład mogę z tego wyliczyć A1 i wstawić tutaj. No, zróbmy to. Czyli A1 to jest 17 odjąć 5R. I tę zależność wstawimy do tego równania. Czyli będzie 3 razy 17 odjąć 5r, dodać dalej 10r i to się równa 36. Wymnażamy. 3 razy 17 to jest 51. 3 razy minus 5r to jest minus 15r. Dodać 10r równa się 36. Niewiadome na lewo, liczby na prawo. Z tych dwóch wyrazów będzie minus 5r, a to jak przerzucimy na prawą stronę ze zmienionym znakiem, to będzie 36 odjąć 51, to minus 5r to będzie równe minus 20 Minus 15 będzie, 20 tylko 15, i dzielimy przez minus 5 i r wyniesie po prostu 3. Jak r mamy, to mamy też wyraz pierwszy. Czyli z tego wynika, że A1 jest równe 17 odjąć 5 razy r, czyli razy 3, czyli A1 jest równe 17 odjąć 15, czyli A1 jest równe 2. Mamy ten ciąg. Mając A1 i R, tak naprawdę mamy ciąg arytmetyczny. No i teraz jak znaleźć to? W tym wzorze występuje A3, A1 i AK. No to wstawmy. Jeżeli mamy A1 i R, no to wyraz trzeci A3 to jest A1 plus 2R, czyli A3 to jest A1 to jest 2 i dodać 2 razy 3, czyli A3 równa się 2, dodać 6, czyli A3 równa się 8. Wstawmy tutaj. 8 do kwadratu równa się A1, czyli 2 razy AK. Zamieniamy stronami. 2AK równa się 64. Po podzieleniu przez 2 AK równa się 32. Czy to jest koniec zadania? Piszę oblicz K. Czyli nie wartość wyrazu, tylko K, czyli inaczej mówiąc numer tego wyrazu. I teraz możemy to zrobić na różne sposoby. Albo na piechotę, albo obliczeniowo. No bo tak, skoro mamy pierwszy wyraz 2, różnica wynosi 3, no to drugi wyraz jest 5, trzeci 8 i tak dalej. Ale zróbmy to ładniej, obliczeniowo. Wróćmy do tych podanych wielkości A1 i R. Jeżeli A1 i R mamy, pamiętacie, wzór na AN jest taki. A1 dodać n minus 1 i razy R. Stworzymy sobie wzór tego ciągu. AN jest równe A1, czyli 2, dodać n minus 1 i razy 3. Wymnażamy.
2 dodać 3 razy n to jest 3n i 3 razy minus 1 minus 3. Czyli an jest równy 3n i odjąć 1. To jest wzór na dowolny wyraz. A jeżeli my uzyskaliśmy, że AK wynosi 32, czyli AK równa się 32, to znaczy, że w miejsce n wstawiamy k, czyli u nas AK byłoby równe 3k i odjąć 1 i wiemy, że AK jest równe 32. I rozwiązujemy to równanie. Czyli minus 1 przerzucamy na prawą stronę, 3k równa się 33 i jak podzielimy przez 3, k jest równe 11. I to jest dopiero odpowiedź. Mieliśmy obliczyć k i tą wielkością k jest dokładnie 11.